Program słowno-muzyczny Spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą, przygotowany przez Scholę Nadzieja z Lubowidza.
Chociaż moim życzeniem jest dożyć z godnością podeszłego wieku, zdaję sobie sprawę, że każdy dzień mego życia może być ostatni. Kiedy wyobrażam sobie, że pozostał mi tylko jeden dzień życia, zaczynam dotykać czegoś, co można nazwać tajemnicą życia. Warto sobie zadać pytanie, co bym uczyniła? Może zastanowiłabym się, z kim chciałabym się w tym dniu spotkać, z kim życzyłabym sobie ten ostatni dzień przeżyć. Powiedziałabym wszystkim, jak wiele dla mnie znaczą, co im zawdzięczam, czego się od nich nauczyłam i jak bardzo ich kocham. Chciałabym im powiedzieć słowa, które przetrwają śmierć i na zawsze pozostaną żywe.
Wielkanocnym zamyśleniu. Czy pamiętasz tak drogą znużoną twarz ojca? Włos siwy, garb pochylony ku ziemi, po długoletniej mozolnej pracy, zniszczone twarde ręce, pracował, zabiegał i siły stracił, zdrowie stracił dla ciebie. Nie dospał, nie dojadł, by cię wychować, wykształcić, by zapewnić ci byt. Pamiętasz ową chwilę, gdy żegnał się z tobą i zamglonym wzrokiem spoglądał na ciebie, drżącą, stygnącą rękę kładł na twojej głowie, by ci pobłogosławić? Ty czy pamiętasz o jego duszy?
Wspomnij i tę matkę poczciwą, o uśmiechniętej, dobrodusznej, bezbolesnej twarzy, jej oczy, które tak pokrywały się łzami z tęsknoty za tobą. Oczy niebieskie, gdy podawała obiad, oczy szare, gdy nie było co jeść.
Oczy, których zapomnieć nie można. Wspomnij jej serce utkane z miłości, to serce, które ci zawsze błogosławiło, choćby cię świat przeklinał. Nie było ofiary, której by nie podjęła dla ciebie. Nie było krzyżowej drogi, którą by dla ciebie nie poszła. Ta dobra istota dała ci życie. Dni i noce bezsenne spędziła nad twoją kołyską. Strzegła cię jak źrenicy oka, dzieląc każdy twój smutek. To ona składała ci ręce do modlitwy i uczyła modlić. Uczyła cię modlić do Ojca Niebieskiego, który jest w niebie. Dlatego teraz doprasza się od ciebie modlitwy. Dlaczego tak rzadko przychodzisz na jej grób? Dlaczego tyle chwastu i trawy na jej grobie w ciągu roku? Dlaczego nie pamiętasz o jej imieninach? Ucz swoje dzieci pamiętać o zmarłych. Mów im, tu spoczywa wasza babcia, a moja droga mama. Ucz, ucz choćby dlatego, by pamiętały na przyszłość o tobie.
Takiego numeru. Nie ma takiego numeru.
Żal, że się za mało kochało, że się myślało o sobie, że się już nie zdążyło, że było za późno. Wszystko już potem za mało, choćby się łzy wypłakało.
Spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Zostaną po nich buty i telefon głuchy. Tylko to, co nieważne, jak krowa się wlecze. Chociaż łatwiej jest rodzić się niż umrzeć, kochamy wciąż za mało i stale za późno. Spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. I co nie odchodzą, nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnią, czy ostatnia pierwszą.
Szukajcie wpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam przydane. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem.
A oto rozkład jazdy dla podróżujących do nieba.
Odjazd.
Nie znacie dnia ani godziny.
Przyjazd.
Zależny od nas samych.
Ceny biletów.
Życie święte, wypełnianie rad ewangelicznych, pokuta, ufność w Bogu, modlitwa, post, jałmużna, przestrzeganie przykazań Bożych, wypełnianie obowiązków.
Dla spóźnialskich.
Specjalny pociąg ratunkowy, pojednanie w godzinę śmierci. Ze względu na rygorystyczne godziny odjazdu nie polecamy, można nie zdążyć.
Uwagi!
Bilety są ważne tylko w jedną stronę. Powrotnych biletów nie wydaje się. Nie radzimy wyjazdów w celach wycieczkowych. Zbyt wiele można stracić. Uprasza się, aby podróżni nie zabierali ze sobą zbędnego bagażu, bo mogą nie zdążyć. Albo będą musieli czekać w czyśćcowej poczekalni bagażu, aż zostaną od niego uwolnieni. Bilet bez pieczątki łaski uświęcającej jest nieważny. Podczas podróży dozwolone jest przechodzenie z klasy niższej do wyższej. W drugą stronę jest to surowo zabronione. Trzeba o tym pomyśleć podczas kupowania biletu.
Wszystkim pasażerom życzymy przyjemnej podróży.
Nie chcemy, bracia, waszego trwania w niewiedzy co do tych, którzy umierają, abyście się nie smucili jak wszyscy ci, którzy nie mają nadziei. Jeśli bowiem wierzymy, że Jezus istotnie zmarł i zmartwychwstał, to również tych, którzy umarli w Jezusie, Bóg wyprowadzi wraz z Nim. W ten sposób zawsze będziemy z Panem. Przeto wzajemnie się pocieszajcie tymi słowami.
Z początkiem dnia jej serce wraz do grobu spieszy się. Maria Magdalena chce spędzić tamten dzień. Tuż oddali kamień jej, kto pocieszy ją. Już wszelki błysk nadziei znikł, a tak kochała go. Lecz cóż to, co nie widzi Go na miejscu, gdzie złożon był. Piotrowi zaraz powie i biegnie z wszystkich sił. Piotr i Jan zdumieli się, pędzą do grobu też i widząc, że grób pusty jest, nadziei czują dreszcz. Nie szukaj żywego tam, gdzie martwi są. Pamiętaj o słowie, które wyrzekł On. Jezus sam rozproszy każdą ciemność twą. Nie szukaj żywego tam, gdzie martwi są.
Niewiasto, czemu płaczesz tak i kogo szukasz tu?
Mojego szukam Pana. Odpowiada mu, wtem słyszy dźwięk, co zdał się jej, najsłodszy z wszystkich słów.
Mario!
Patrzy, tak, to mistrz, i padła mu do stóp. Nie szukaj żywego tam, gdzie martwi są. Pamiętaj o słowie, które wyrzekł On. Jezus sam rozproszy każdą ciemność twą. Nie szukaj żywego tam, gdzie martwi są.
Alleluja, alleluja.
Prawdziwa. Miłość jest cierpliwa.
Z radością ma być, prawda?
Miłość prawdziwa. Miłość jest cierpliwa. Miłość prawdziwa. Miłość jest cierpliwa. Chętna do usług, nie zna zawiści, nie chce poklasku, nie chce korzyści, pychą i gniewem się nie unosi, wszystkiemu wierna miłość prawdziwa. Miłość prawdziwa. Miłość jest cierpliwa. Miłość prawdziwa. Miłość jest cierpliwa. Z krzywdy się smuci, cieszy z dobrego. Miłość nie umie pamiętać złego. Zawsze jest smutna, wszystko przetrzyma. Miłość prawdziwa, miłość jedyna. Miłość prawdziwa. Miłość jest cierpliwa. Miłość prawdziwa. Miłość jest cierpliwa.